Halo?
Cześć.
Kto mówi?
Ewa?
No cześć Ewa, co tam?
No, a Bożenka śpi?
A nie, to pomyłka.
Aha.
No nie ten numer, bo chyba pani Bożenka zmieniła, albo nie wiem, no bo ja mam ten numer, a tu w różnych sprawach dzwonią właśnie do pani Bożenki, a okazuje się, że to nie ona.
No ja. No nie. Ale mam wbity w telefon i już się wyci- wyciskałam i się z nią łączyłam na ten numer.
A kiedy to, kiedy to było?
Ile? No nawet dwa dni, trzy dni temu.
No to,
Mam wbity u siebie w telefonie, naciskam i z nią się łączyłam.
to, to ja nie rozumiem sytuacji.
To ja...
Niemożliwe raczej, żeby dwa, dwa były takie same numery.
No właśnie. No właśnie, no właśnie o to chodzi, no, no bo przecież nie, nie wyciskałam teraz poszczególnych numerków, tylko sobie nacisnęłam Bożena i się połączyłam.
Bo ja ten, ja, ja ten... Tak? O, widzi pani, no to
No i tak, i tak robiłam dwa, trzy dni temu też. <laughs> To dziwna sprawa.
trochę dziwna sytuacja, bo ten telefon, ten numer mam na abonament już ponad rok czasu.
Aha.
Tak.
A ona niedawno, a ona niedawno właśnie go ma, bo miała poprzednio inny, a ten od niedawna ma.
No to nie wiem, wie pani co, <laughs> dziwna sytuacja.
Oje.
Pani spróbuje jeszcze raz, może tym razem się z Bożenką, nie ze mną, tak.
Dobra. Spróbuję jeszcze raz. Dobrze.
No.
No bo mówię, bo, bo nie wyciskałam poszczególnych cyferek, prawda, więc, więc tak to mogłam się pomylić, ale mam, no, to mam wbity i nacisnęłam.
Tak, tak, z pani...
No dobrze, dziękuję, przepraszam.
Tak. No, nie ma problemu.
Dobrze. Spróbuję jeszcze raz, zobaczymy. No dziękuję.